Wiemy, że Pan Bóg przez wieki wielokrotnie na różny sposób starał się przemawiać, mówić do człowieka, mówić do swojego stworzenia. Ale przyszedł taki czas, że już nie posługiwał się prorokami ani innymi wysłańcami, tylko jak słyszymy w liście świętego Pawła Apostoła do Galatów, wreszcie przemówił przez swojego Syna. Zesłał Bóg swego Syna, gdy nadeszła pełnia czasu. Syna zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem. Zesłał w konkretnym celu, abyśmy mogli otrzymać przybrane synostwo, synostwo Boże. I moi drodzy, od tego czasu, tej pełni czasu, kiedy Bóg zesłał Syna swego, zrodzonego z niewiasty, wszyscy ci, którzy w Niego uwierzyli i wierzą w Niego, w pewnym czasie, w ciągu roku, podążają tam, gdzie podążają wszystkie drogi, mianowicie do Betlejem. Podążamy do Betlejem, aby tak jak ci wszyscy inni w tym czasie, kiedy narodził się Jezus i przez wszystkie wieki, razem z nimi oddać pokłon i wyznać wiarę, że w tym znaku dziecięcia jest prawdziwy Bóg, Syn Boży, Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel i Odkupiciel. Słyszymy dzisiaj w Ewangelii, że ci pasterze, którym anioł zwiastował radość wielką, poinformował ich o tym narodzeniu, które dokonało się w Betlejem. Słyszymy dzisiaj w Ewangelii, że pośpiesznie udali się do Betlejem. Posłuchali anioła i wypełnili, postanowili i wypełnili to postanowienie pośpiesznie, bez zwłoki, nie zastanawiali się.
Można, patrząc dzisiaj u progu kolejnego roku naszego życia, wziąć z nich jakiś przykład, jakiś wzór, bo przecież tu i ówdzie słyszymy pytania, sami może sobie zadajemy pytania, czy naszym najbliższym, a jakie są nasze postanowienia na ten kolejny rok naszego życia. Pasterze postanowili i to postanowienie bardzo szybko wypełnili. Udali się do Betlejem. Możemy powiedzieć dzisiaj sobie nawzajem, nie ociągajmy się. Jeśli mamy jakieś postanowienia, jeżeli chcemy coś w tym roku wypełnić, wykonać, coś zrobić ze sobą, w sobie, ze swoim życiem, w swoich rodzinach, w swoim środowisku, to się nie ociągajmy. Róbmy to jak najszybciej, tak jak pasterze, którzy udali się do Betlejem. Udali się do Betlejem i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Anioł im powiedział, żeby szukali nowonarodzonego Zbawiciela. To będzie znak dla was, niemowlę. Niemowlę będzie dla was znakiem. Ale zauważmy, jaką kolejność stosuje święty Łukasz. Pasterze najpierw znaleźli Maryję, potem Józefa, a następnie leżące w żłobie niemowlę. O czym to świadczy? Świadczy to o tym, że ten przekaz jest bardzo szczery i jednocześnie bardzo wiarygodny. Bo ktoś by mógł powiedzieć, no jak to? Przecież mieli szukać Jezusa, to powinna być inna kolejność. Ale tu jest zupełnie naturalnie przedstawione to wydarzenie, którego doświadczyli pasterze, bo jeżeli my nawet zbliżamy się do żłóbka, to kogo najpierw widzimy? Najpierw widzimy te postaci dorosłe. Najpierw widzimy matkę Maryję, widzimy Józefa, tego ziemskiego opiekuna ojca Jezusa. A dopiero kiedy nachylimy się do żłóbka, widzimy w tym żłóbku to małe niemowlę. Wiarygodny, godny zaufania przekaz. I ci pasterze, kiedy właśnie ujrzeli, gdy je ujrzeli, to niemowlę, zaczęli rozmawiać, zaczęli opowiadać o tym dziecięciu, co im zostało o tym dziecięciu objawione.
I zauważmy reakcję Maryi, bo wszyscy, którzy to słyszeli, byli zdumieni, co im pasterze opowiadali. Dlaczego? Dlatego pewnie, że ci pasterze, wiadomo, niewykształceni, może i nieokrzesani, nieobyci w etykiecie, może nie znający takich czy innych zasad savoir-vivre, ale tak się zachowywali, że ci wszyscy, którzy ich słuchali, byli zdumieni. Maryja mogła powiedzieć: ja już wszystko o tym wiem. Nie musicie już opowiadać, bo ja też, tak jak wam oznajmił anioł tę wiadomość. Przecież ja też rozmawiałam z aniołem na ten temat. Ale Maryja okazała się bardzo skromną, pokorną służebnicą pańską, która uszanowała ten przekaz tych prostych pasterzy. Bo Pan Bóg w różny sposób przemawia. Nie tylko przez mądrych, światłych, a może przede wszystkim właśnie przez tych prostych ludzi, nieskomplikowanych, ale pełnych wiary i ufności. I Maryja zachowywała te sprawy, rozważała je w swoim sercu. Słuchała uważnie tych ludzi. Nawet im nie przerywała, jak tutaj nic w Ewangelii na ten temat nie jest napisane. A pasterze wrócili, wielbili Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli. Moi drodzy, w tym nowym czasie naszego życia, tak jak kiedyś nadeszła pełnia czasu, tak jak kiedyś nadszedł ten czas, kiedy Zbawiciel zstąpił na ziemię, tak jak kiedyś rozpoczął się ten czas tej wędrówki wszystkich wierzących w Chrystusa do Betlejem, do żłóbka, do stajenki, tak my dzisiaj również stajemy u progu nowego, konkretnego czasu w naszym życiu i wpatrujemy się. Przykład pasterzy, którzy wiernie wypełniają swoje postanowienia. Wpatrujemy się w przykład Maryi, świętej Bożej Rodzicielki, która jest zasłuchana, która rozważa te sprawy w swoim sercu, która przede wszystkim się modli. Mamy wspaniałe wzory do tego, aby za tymi wzorami przez ten nowy czas Podążać, poświęcać czas na rozważanie, na refleksję, na modlitwę. Bo tylko wtedy w naszych sercach może stać się cud Bożego Narodzenia. Wtedy również w naszych sercach może być ta pełnia czasu, w której Bóg do naszego serca zsyła Syna swego, jednorodzonego Jezusa Chrystusa. I to jest właśnie ten warunek tego, co nazywamy pokojem. O ten pokój w tym dniu dzisiejszym w sposób szczególny się modlimy. Nigdy nie będzie wokół nas pokoju, jeżeli tego pokoju nie będzie w nas. A ten pokój będzie w nas tylko i wyłącznie wtedy, kiedy w naszym sercu będzie Bóg, który jest pokojem, który jest źródłem wszelkiego prawdziwego i trwałego pokoju. Dlatego podążajmy za tymi wzorami, które stawia przed naszymi oczami dzisiaj Kościół. Podążajmy za pasterzami wypełniającymi swoje postanowienie. Podążajmy za Maryją, która zachowuje wszystkie te sprawy, rozważa w swoim sercu, modli się i przede wszystkim prowadzi do Jezusa, bo to ona prowadzi nas do swego Syna. I tak jak pasterze pierwszą ją ujrzeli, to już mieli pewność, że przy niej również jest Jezus, chociaż go na początku nie widzieli. Ale tam, gdzie Maryja, tam jest Jezus. I jak to ktoś słusznie zauważył, do Jezusa można pójść i jednocześnie powrócić dzięki wstawiennictwu Maryi. I dlatego dzisiaj w sposób szczególny przez jej wstawiennictwo prośmy o to, abyśmy nie zagubili w swoim życiu Jezusa. I przez jej wstawiennictwo w sposób szczególny dzisiaj módlmy się o pokój w naszych sercach, w naszych rodzinach, w naszej ojczyźnie i na całym świecie.